W przypadającą 82. rocznicę zbrodni katyńskiej spotkaliśmy się w tej świątyni, świątyni pod wezwaniem Najświętszej Marii Panny, Królowej Polski, parafii Świętego Wojciecha, tu w Płocku, najstarszym grodzie Mazowsza, aby w sposób szczególny, odsłaniając tablicę pamiątkową, oddać hołd wszystkim policjantom II Rzeczpospolitej, którzy ponieśli śmierć w wyniku represji stalinowskich obozów zagłady. Witam serdecznie na dzisiejszych uroczystościach wszystkich tu obecnych. W sposób szczególny witam pana ministra Jana Józefa Kasprzyka, szefa Urzędu do Spraw Kombatantów i Osób Represjonowanych. Witam pana Adama Struzika, marszałka województwa mazowieckiego. Witam Jego Ekscelencję księdza biskupa płockiego Piotra Liberę, panią Marlenę Mazurską, kierownika delegatury Mazowieckiego Urzędu Wojewódzkiego w Płocku, reprezentującą pana Konstantego Radziwiłła, wojewodę mazowieckiego, pana podinspektora Krzysztofa Musielaka, dyrektora Biura Historii i Tradycji Policji Komendy Głównej Policji, reprezentującego pana generalnego inspektora doktora Jarosława Szymczyka, komendanta głównego Policji. Witam pana podinspektora Radosława Cubalę, naczelnika Wydziału Komunikacji Społecznej Komendy Wojewódzkiej Policji z siedzibą w Radomiu, reprezentującego pana inspektora Waldemara Wołowca, komendanta Wojewódzkiego Policji z siedzibą w Radomiu. Witam pana Andrzeja Nowakowskiego, prezydenta miasta Płocka. Witam pana inspektora Mariusza Kryszkowskiego, komendanta miejskiego Policji w Płocku. Księdza kanonika doktora Jerzego Ławickiego, kapelana Płockiej Policji. Panią Iwonę Sierocką, wicestarostę płockiego, reprezentującą pana wicemarszałka Sejmu, pana Piotra Zgorzelskiego. Witam pana Lecha Dąbrowskiego, przewodniczącego Rady Powiatu Płockiego. Pana inspektora Zbigniewa Włodkowskiego, komendanta powiatowego Policji w Gostyninie. Pana młodszego inspektora Jarosława Ciarkę, komendanta powiatowego Policji w Sierpcu. Witam pana nadkomisarza Roberta Nowakowskiego i pana komisarza Roberta Nolberta, zastępców komendanta miejskiego Policji w Płocku. Witam pana Sławomira Frontczaka, dyrektora Muzeum Katyńskiego w Warszawie. Witam pana Jacka Pawłowicza, dyrektora Muzeum Żołnierzy Wyklętych i Więźniów Politycznych PRL-u w Warszawie. Witam pana Jarosława Olbrychowskiego, prezesa Stowarzyszenia Rodzina Policyjna 1939 roku w Łodzi. Pana młodszego inspektora Dariusza Brzezickiego, przewodniczącego Zarządu Wojewódzkiego NSZZ Policjantów.
Pana komisarza Piotra Adamkowicza, przewodniczącego Zarządu Terenowego NSZZ Policjantów przy Komendzie Miejskiej Policji w Płocku. Panią Monikę Mączkowską, przewodniczącą NSZZ Pracowników Cywilnych przy Komendzie Miejskiej Policji w Płocku. Pana Marka Sienkiewicza, prezesa Mazowieckiej Grupy Wojewódzkiej IPA. Panią Ewę Domosławską, prezesa Oddziału Rejonowego Polskiego Czerwonego Krzyża w Płocku. Witam panią Wiolettę Kulpa, kierownika działu sponsoringu społecznego w PKN Orlen. Witam również przedstawicieli Urzędu do Spraw Kombatantów i Osób Represjonowanych, przedstawicieli Delegatury Mazowieckiego Urzędu Wojewódzkiego w Płocku, przedstawicieli Delegatury Urzędu Marszałkowskiego Województwa Mazowieckiego w Płocku. Witam przedstawicieli Stowarzyszenia Rodzina Policyjna 1939 roku w Łodzi, członków Międzynarodowego Stowarzyszenia Policji IPA w Płocku, członków Oddziału Płockiego Stowarzyszenia Rodzina Policyjna 1939 roku w Łodzi, rekonstruktorów Policji Państwowej II Rzeczpospolitej z Radomia. Witam żołnierzy 64. Batalionu Lekkiej Piechoty w Płocku. Witam serdecznie poczty sztandarowe Komendy Miejskiej Policji w Płocku, Komendy Powiatowej Policji w Gostyninie, Komendy Powiatowej Policji w Sierpcu, poczet sztandarowy Stowarzyszenia Rodzina Policyjna 1939 roku w Łodzi. Witam policjantki i policjantów garnizonu płockiego. Witam delegację policjantów z Gostynina i Sierpca, emerytów policyjnych i pracowników cywilnych policji. Witam wszystkich zebranych na dzisiejszych uroczystościach. Szanowni Państwo, organizatorem dzisiejszych uroczystości jest Międzynarodowe Stowarzyszenie Policji IPA w Płocku i Oddział Płocki Stowarzyszenia Rodzina Policyjna 1939 roku w Łodzi. Patronatem honorowym dzisiejszej uroczystości objął pan minister Jan Józef Kasprzyk, szef Urzędu do Spraw Kombatantów i Osób Represjonowanych, pan Adam Struzik, marszałek województwa mazowieckiego, pan Sylwester Ziemkiewicz, starosta płocki. Uroczystości współfinansowane zostały ze środków Urzędu Marszałkowskiego Województwa Mazowieckiego, Starostwa Powiatowego w Płocku, Urzędu Miasta w Płocku, Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Policjantów przy Komendzie Miejskiej Policji w Płocku przy wsparciu pana inspektora Mariusza Kryszkowskiego, komendanta miejskiego Policji w Płocku i księdza kanonika doktora Jerzego Ławickiego, kapelana Płockiej Policji. Dziękuję Państwu za uwagę i proszę Jego Ekscelencję księdza biskupa płockiego Piotra Liberę o odprawienie uroczystej liturgii w intencji Ojczyzny z okazji 82. rocznicy zbrodni katyńskiej i poległych funkcjonariuszy Policji Państwowej, ofiar stalinowskiego reżimu.
Z dawna Polski Tyś królową, Maryjo. Ty za nami przemów słowo, Maryjo. Ociemniałym podaj rękę, niewytrwałym skracaj mękę. Swe królestwo weź po rękę, Maryjo. Ociemniałym podaj rękę, niewytrwałym skracaj mękę.
Swe królestwo weź po rękę,
Maryjo. Z dawna Polski Tyś królową, Maryjo. Ty za nami przemów słowo,
Maryjo.
Weź w opiekę naród cały, żyje dla Twej chwały.
który Niech
rozwija się wspaniały, Maryjo. Weź w opiekę naród cały,
który
żyje dla Twej chwały.
Niech
rozwija się wspaniały,
Maryjo.
Poczty sztandarowe wprowadzić.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Pokój z wami.
I z duchem Twoim.
Ekscelencjo, czcigodny księże biskupie, nasz ojcze, jako proboszcz tej wspólnoty parafialnej i kapelan diecezjalny Policji, wraz z organizatorami tutaj dzisiaj obecnymi witam księdza biskupa w tym ważnym dniu, w 82. rocznicę zbrodni katyńskiej. Podczas tej uroczystości odsłonimy tablicę poświęconą poległym policjantom Policji Państwowej. W tym trudnym czasie, w którym znajduje się Europa, a myślę, że dotyczy to również nas i tych mieszkańców na wschodzie, proszę księdza biskupa o sprawowanie Najświętszej Ofiary w intencji policjantów, w intencji pokoju, w intencji tych wszystkich, którzy cierpią z powodu wojny, ale też w intencji nas wszystkich tutaj zgromadzonych, byśmy zawsze byli Bogu wierni, byśmy otwierali nasze serca na miłość Bożą i na miłość ludzką.
Zgodnie z prośbą księdza proboszcza tę mszę świętą właśnie sprawuję za wszystkich poległych, pomordowanych funkcjonariuszy Państwowej Policji II Rzeczpospolitej. Zanim zaczniemy sprawować święte tajemnice, prośmy Pana Boga za nasze grzechy i zaniedbania dobrego. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Chryste, zmiłuj się nad nami.
Chryste, zmiłuj się
nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami. Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, wejrzyj łaskawie na naszą słabość w walce z mocami ciemności i wyciągnij w naszej obronie swoją potężną prawicę przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Czytanie z księgi proroka Izajasza. Tak mówi Pan Bóg. Jeśli u siebie usuniesz jarzmo, przestaniesz grozić palcem i mówić przewrotnie, jeśli podasz twój chleb zgłodniałemu i nakarmisz duszę przygnębioną, wówczas twe światło zabłyśnie w ciemnościach, a twoja ciemność stanie się południem.
Pan cię zawsze prowadzić będzie, nasyci duszę twoją na pustkowiach, odmłodzi twoje kości, także będziesz jak zroszony ogród i jak źródło wody, co się nie wyczerpie. Twoi ludzie odbudują prastare zwaliska, wzniesiesz fundamenty pokoleń i będą cię nazywać naprawiaczem wyłomów, odnowicielem uliczek na zamieszkanie. Jeśli powściągniesz nogi od przekraczania szabatu, żeby w dzień twój święty spraw swych nie załatwiać, jeśli nazwiesz szabat rozkoszą, a święty dzień Pana czcigodnym, jeśli go uszanujesz przez unikanie podróży, tak by nie przeprowadzać swojej woli ani nie omawiać spraw swoich, wtedy znajdziesz rozkosz w Panu. Ja cię powiodę w triumfie przez wyżyny kraju. Karmić cię będę dziedzictwem Jakuba, twojego ojca. Albowiem usta pańskie to wyrzekły. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki. Naucz mnie chodzić drogą Twojej prawdy. Naucz mnie chodzić drogą Twojej prawdy. Nakłoń swego ucha i wysłuchaj mnie, Panie, bo biedny jestem i ubogi. Strzeż mojej duszy, bo jestem pobożny. Zbaw sługę Twego, który Tobie ufa, Ty jesteś moim Bogiem. Naucz mnie chodzić drogą Twojej prawdy. Panie, zmiłuj się nade mną, bo nieustannie wołam do Ciebie. Uraduj duszę swego sługi. Ku Tobie, Panie, wznoszę moją duszę. Naucz mnie chodzić drogą Twojej prawdy. Ty bowiem, Panie, jesteś dobry i łaskawy, pełen łaski dla wszystkich, którzy Cię wzywają. Wysłuchaj, Panie, modlitwę moją i zważ na głos mojej prośby.
Naucz mnie chodzić drogą Twojej prawdy. Chwała Tobie, Słowo Boże. Chwała Tobie, Słowo Boże. Pan mówi, nie chcę śmierci grzesznika, lecz pragnę, aby się nawrócił i miał życie. Chwała Tobie, Słowo Boże.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus zobaczył celnika imieniem Lewi, siedzącego na komorze celnej. Rzekł do niego: pójdź za mną. On zostawił wszystko, wstał i z nim poszedł. Potem Lewi wydał dla niego wielkie przyjęcie u siebie w domu. A był spory tłum celników oraz innych ludzi, którzy zasiadali z nim do stołu. Na to szemrali faryzeusze i uczeni ich w piśmie, mówiąc do jego uczniów: dlaczego jecie i pijecie z celnikami i grzesznikami? Lecz Jezus im odpowiedział: nie potrzebują lekarza zdrowi, ale ci, którzy się źle mają. Nie przyszedłem powołać do nawrócenia się sprawiedliwych, lecz grzeszników. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.